No i jak, Roman? Udało się, nie?
No mówię, no dobrze, że jest na placu maszyna.
Znowu my się spotkali. No, było na placu, dokładnie. Ty, omówili my to wszystko tam, jak to wygląda. Ty, co?
Pani Moniko, tu nie wyrywać, może maszyna dojedzie, no jest nowa.
No ale tu chwasty są, panie Romanie, no muszę to wyrwać, o.
Ale może zobaczymy, bo teraz ta może podjedzie tam pod krzaczek.
No, ale
No.
porządek musi być na polu, nie, pani
No.
No musi być, no tyle tych chwastów.
Moniko? Precyzyjnie trzeba, nie?
No trzeba, no trzeba, no przecież to tyle chwastów leci.
O, ale ładnie ci powiem, dobre te dziewuchy umieją tu robić, znają się na robocie.
Oj, to nie, to są kadry najwyższe u mnie.
No.
To jest biuro i pole.
Proszę zobaczyć, jak ładnie
Biuro,
Logistyka,
mi.
ty, ale ci powiem,
nawozy, skup, sprzedaż.
No ale ciężko, ciężko już na tym słońcu.
jak ta lala. To tak, czy tu, tak, między
Tu to nie robić, pani Moniko. Między,
Między,
roślinkami, dokładnie.
tak. Bo
Roman, co innego jednak robić mechanicznie, ręcznie, a co innego zautomatyzować sobie, nie?
no tak, no.
Chyba czas najwyższy by było, co?
No filozofii my żeśmy nie odkryli.
Nie odkryli.
Jest maszyna z placu, z korbanka tu na polu i to mi się podoba, żeby patrzeć, jak ona pracuje, nie?
O widzisz, słuchaj, obiecałem, że przyjedzie, przyjechała.
Ale się, kurczę, nie wywiązaj z umowy.
Jak nie?
No bo nie wiem, to lepiej nie nagrywać. Akurat miałeś większego, tak? 90 koni my oglądali, a żeś...
Ale Roman, nie, ty też nie wywiązałeś się z umowy, nie.
A no, nie było? A no tyż, dobra, bo z tobą tyż dogadywać się to...
To, no właśnie, to wszystko
No.
kurczę, ładna ta maszyna.
działa w dwie strony.
Tutaj, pani Moniko, tak jak jechałeś wcześniej.
Poinstruujemy, to już zostawimy.
Siadać leciutko, no.
Ja teraz zobacz, ile chętnych do pomocy jest. Jest nowoczesna maszyna, jak my mówili ostatnio, francuskiego producenta, marka Carre.
No tak, tam. Ja tam nie znam tego Francuza akurat, co to robił, osobiście nie.
No nie znasz. Ale maszynę widzisz.
Maszynę widzę, no.
Podoba się?
No jedziemy, no.
No.
Mnie szerokość, wiesz, się liczy pracy roboczej, żeby było jak najbliżej tego.
Tak, tak, o, a mało tego, maszyna z regulowanymi międzyrzędziami. Można dostosować do każdej roślinki, do każdego warzywka, do kapustki czerwonej, do kapustki białej, co tam zaraz będziemy też jechać.
Ja wiem. Tak.
Co jeszcze tutaj ma ta w waszej okolicy? Bo wy to same warzywka.
A no i może ktoś, i może na usługi pójdzie maszyna, to i pod kukurydzę by się, nie?
No.
Jak jest w tym, wiesz, stanie takim
No. No bo standardowo jest wyposażone w szerokości 75 cm pod kukurydzę, pod buraka może być na 45 cm, ale i różne inne, i cebulka, i tak jak wspominaliśmy, i buraczek.
standardowo, no.
A powiedz mi, no, mówisz?
Dobry, nie? Gadacz jest dobry. Nie gadać, tylko wsiadać w maszynę.
Mówisz, ja?
Pani Monika tutaj trzyma ster i żeby nie wyrwać,
To co? Ja ci oddam tą graczkę, ja?
to na przyczach robimy gdzieś tam, bo u mnie, wiesz, podstawa jest i nawet i tam.
Jo, na przyczak. To, ale inaczej, ale czy pani Monika już wszystko wie, jak tam operować tym?
To do muzeum pójdzie, panie Romanie.
No to wytłumacz.
Proszę
Pani Moniko, to
No.
wytłumaczyć właśnie.
jest taka prostsza maszyna.
Już jej raz tłumaczył, ale musi drugi raz. Ha, żona jak zobaczy jego, to...
No, najważniejsze, dobrze odpowiednio zająć miejsce. Tutaj tak, zajęłam, nie?
Zajęłam.
Jest kierownica, kierownica jest do kierowania, tak?
Wygodny poddupek, pani Moniko?
No, jest ze
Wygodny?
No wygodny ze skórek.
skórki siodełko, bo te maszyny są najwyższej klasy, nie? Będziemy pielić 4 rzędy.
Za jednym przejazdem, nie? Trzeba bacznym oczkiem obserwować, tak jest, wychylać się w lewo i w prawo, ale nie za bardzo, nie za agresywnie tą kierownicą. Tak, żeby te elementy robocze nie pocięły nam rośliny głównej, rośliny właściwej.
Dobrze.
My mamy wypielić te chwasty, które są w międzyrzędziu, nie? Także co?
No z taką maszyną to powinnam dać radę, no. To co?
Powinnam dać radę. Chodź, Roman, zobaczmy, bo miał być 90 konny.
A no miał być, no to jak się umawiałeś?
Ale chodzi o to, że do międzyrzędzi idealnie ten pasuje.
Widzisz, jak Roman stoi już?
No, a nie denerwuj się, Roman.
No, a no to ci, ale umowa była inna.
Nie, nie.
Większego miałeś przywieźć.
Roman, nie denerwuj się. On byłby za duży i zrobiłby szkody.
No. Nie za duży, bo już tu miałem na wynajem, jego tydzień miałem wynajmować.
Ale szkody by były.
Pod presę by, no.
Szkodę by Roman narobił, bo on by się nie mieścił w międzyrzędzia.
A przecież u mnie by nie robił, bo ja miałem na wynajem go już tamtego większego.
Tak. Kurwa, Roman, nie, naprawdę, bo się sam się zdenerwuję.
No, no. Miał być większy pod presę, już sąsiad był umówiony, miał mi codziennie, wiesz,
Roman, ale było tu? Dogadajmy się.
Dobra.
No, słuchaj, Mark Arbos, to już wiesz. Ciągniki wyposażone w silniki ekonomiczne, bardzo dobre, marki Doosan.
Mi tu się podoba w tym Arbosie tylko takie dwie kwestie.
No, mów.
Klimatyzacja i że on jest prosty na wajchach.
Jo.
Nie ma żadnej komputeryzacji, jest prosty ciągnik, taki jak ma być, jak kiedyś były, no.
Na wajchach, na gajgach. No widzisz, i w 4 cylindrach, a nie jakieś oszukane 3.
No i ta gwarancja mi się podoba, tyle lat.
Bardzo do 7 lat.
Ile? 7 lat.
7.
To jestem zaskoczony tym.
Ale słuchaj, ale bez limitu motogodzin. I u siebie tu zrobisz, Roman, w buraczku zwykłym, czerwonym, kurna, w kalafiorku, kurna, w cebuli i w innych uprawach.
A no co się nie zrobi, no.
I mało tego, u sąsiadów narobisz i gwarancja bez limitu motogodzin cały czas jest.
No to też ci mówię, miałeś bo tydzień tu stoi on, nieużywany.
No.
Miałeś większego przysłać, już by pod presą chodził cały tydzień, no i korbanek by się nie dowiedział i ty byś dzisiaj dostał, no.
No to było, no to, no czekaj. Ty, ale jak jest gwarancja, to go tam na pełnym wykorzystaniu jechać tam.
A
Te 75 koni też da radę.
no to będziemy go hechłać, no. Ale to musisz jeszcze przedłużyć u korbanka, że on tu nie zostaje na testach.
To pogadamy, ale my też musimy się dogadać.
Oj, dobrze, no dobrze. Ty pazerny jesteś, mówię, że nie.
Roman, poczekaj.
Pani Moniko, bo na słońcu kobietę zostawiłeś, człowieku, no przecież ona...
Ty jasny gwint.
Zagadali się i...
No, ale to...
Dalej, jedziemy.
A ja tu pracować chciałam.
No.
Ach, no, będzie pracować.
Ej, ale ej, i do biura, i do wszystkich, ej.
No. I do biura, i do pola, i obrobi wszystko.
Oj.
No, dobra.
O, widzisz? Ale to w tej cenie mi tutaj, bo macie z turym i z tuzem, nie?
No.
To mówisz, że to jest potem dodatkowo i...
Jak zaro w cenie, ty to w cenie zaraz, nie? To są opcje dodatkowe.
Nie. No.
Ale mało tego, dosyć, że jest dobra gwarancja, bardzo długa, jak gadaliśmy, to jest kupę sprzętu dodatkowo z możliwością zdobycia za połowę ceny.
A no mów, to 50% mnie interesuje.
Jo, jest to za 50%.
I to za 50, to za 50, ale inne maszyny jakbym sobie wybrał też.
50, nie, dogadamy się. Jedna rzecz jest do wyboru za 50.
Jedna rzecz.
I do jednego ciągnika, tak, możesz opryskiwacz, agregat za pół ceny.
To nie muszę tego brać, tura czy tuza, ale mogę sobie wziąć opryskiwacz czy coś. Za pół ceny, wszystko.
Jedna maszyna do jednego ciągnika.
To jest interesujące.
I to znany polski producent, Hydramet.
Od wielu, wielu lat.
A ile taki tur u was kosztuje?
Ha, ha, to...
Żeby tak samemu sobie samego tura kupić?
Aha. A to musisz odwiedzić naszą stronę www.korbanek.pl i tam się wszystkiego dowiesz.
No bo jakby takiego dziada wziąć i to za pół ceny, to to zaraz jebać gdzieś kupić i sprzedać.
No. No. I kupić i sprzedać, to by było opłacalne wszystko, nie? Ty to jednak, Roman, tu w Wielkopolsce to wiesz jak robi.
Słuchaj, nie byłoby tego przedsiębiorstwa, jakby człowiek nie myślał.
No dokładnie.
No.
Roman, tak jak mówiliśmy, w tej serii 3000 mamy trzy modele. 30, 55 najmniejszego, ale to trzy cylindry jakby kto chciał.
Tak, tak, tak.
Ten tu mamy 30, 75, to już jest czwórka i to jest najmocniejszy z tej serii, ale jest jeszcze wypośrodkowany.
To czwórka jest, nie? Czwóreczka.
Jak ktoś lubi nie za mocny, nie za słaby, to jeszcze jest 30, 65, czyli 65 koni. Ale poza tym jeszcze jest mnóstwo serii. Jak ktoś chce zupełnie mały ciągnik, seria 2000, 25-40 koni.
To już taki jest rekreacja.
To już taki, wiesz, ale zaciapka, zaciapka.
Zaciapka, no.
Ale później są większe jeszcze od tych, seria 4000.
No tutaj jak stanął, tydzień stoi wasz, to przychodzili, pytali rolnicy, nie? Czy większe są, nie?
No, no.
To największy ile ma?
No największy jest seria 5000, model 130, 130 koni, też na dosanie, dobry, ale to już
O. I też taki prosty tam w środku na wajchach tego?
no już to też wajcha, ale już trochę zautomatyzowane, wiesz, miękkie sprzęgiełko, o, półbiegi, ci powiem, to już jest wyższa klasa.
A, no. No, no, no. A no wiesz, no to wszystko...
A w międzyczasie, Roman, jeszcze seria 4000, od 90 poprzez 100 na 110 koni się kończy. I na wajchach, na dźwigniach, prosta maszyna.
No, no, no. To ludzi interesuje. Żeby nie za dużo było elektroniki i proste maszyny też przyciągają.
Tak, masz rację.
Ja ci powiem, bo jest tradycjonalista i on w komputer nie pójdzie.
Też masz rację. Tak, nie pójdzie.
No.
Roman, a Jokera to ty znasz? Joker Farm taki gość.
Wiem, ten Adrian, tam z Pomorza.
Ja.
No, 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 nagrywa dużo filmów.
Nagrywa.
Tu był u nas też.
My go wczoraj odwiedzali.
O, i co tam u niego?
No ci powiem, dobrze, dobrze idzie. Żniwa zaczęli.
On tak trochę, <laughs> wiesz, taki...
No.
Tam z nim no, nie raz miałem styczność, ale...
Miałeś, ale jest w porządku.
Ojciec jego w porządku. Ojca jego pozdrowić, jakbyście mieli okazję, to pozdrowić ojca, bo ojciec w porządku.
Tak, dobra, pozdrowimy. Ale słuchaj, testujemy tam maszyny, znaczy on testuje nasze maszyny. I no teraz Bergmana, słuchaj, przyczepa przeładowcza.
Co on testuje? A no, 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 no.
To taki, wiesz, duży luntrus, co odbiera od kombajnów i na łódki, na tiry ładuje.
A no, jak, ale on...
No. Ale inne maszyny też, żeby to, wiesz, te zboże, żeby załadować.
Ja tam kiedyś rozrzutnik u niego widziałem jakiś od was.
Był Bergmana, masz rację, taki model skomplikowany, nowoczesny.
Też. Przyjacielu, no to tu już przywozić.
No,
Na testy pokazywać przecież, no.
ale żeby korbanek nie widział. Roman, dogadajmy się.
Za to, co zrobiłeś, miałeś mi większy traktor tu przysłać na pole.
Ale już jest duży, odpowiedni, Roman.
No, to nie wiem, kto za to był odpowiedzialny. Ty byłeś za to odpowiedzialny?
Nie, bo ty byś...
Ty byłeś przy załadunku?
Ty, nie, nie, no widzisz.
A no, no to jeszcze cię to ratuje, że nie byłeś.
No ratuję, logiści to sobie spartolili sprawę.
Bo większe mi przywozić, ze 3, 4 postawić, ja sobie podczepię, ja tu jednego do kombajna, do buraczków będziemy kopać niedługo.
Aha.
O, ale przyczepa też by się do odwozu przydała.
O. A widzisz?
Dogadamy się. Ty musisz dobrze, Roman, ze mną dzisiaj tutaj rozmawiać. To jak widać, robota ku końcowi. Jak Roman?
No jeszcze przejazd jeden i jest porobiony.
No, ostatni przejazd idzie.
I deszczownię trzeba wyciągać i lać wodę, pani Moniku.
Tak, i lać, bo spulchnione pięknie. Tak jak mówiliśmy, to nie tylko służy do wycinania chwastów, ale przede wszystkim do spulchnienia, żeby absorpcja wody była.
Ale to ja tłumaczyłem na placu.
No,
Maszyna musi być najpierw wejść w pole, zrobić robotę i efekt jeszcze potem.
tak. I efekt.
Efekt. A na efekt będziemy czekać.
Pani Moniko, jak to się tutaj steruje tym?
Bardzo dobrze.
Tam kalamitka jest, trzeba nasmarować.
Tak, tak, żeby lżej,
Troszeczkę bym tam nasmarowała, bo ciężko, tak, bo
No.
żeby szło.
ciężko.
Okej.
Bo nie można, ja mówię, u mnie pracownik to jest, kurczę, pierwsza sprawa, nie?
Ale no, musi. Roman, ale zobacz, ile tu elementów roboczych, wymiennych takich i zamiennych można regulować na różne rozstawy. 75, 45, 50, od gęsiostópek do noży podcinających, do tu skrobaków palczastych, zobacz, takich, co wybierają ci jeszcze chwasty i dodatkowo spulchniają.
To musieliśmy pewne odłączyć, bo było za dużo ich, za dużo.
Zdemontować, bo za dużo, ale to widzisz, ale jest opcja, jak roślinka mała, może być ich więcej i zrobi ci, o jest.
No szerokość jest, szerokość. My tam na tam pod kukurydzą tym starym robiliśmy.
<clears throat> No, widziałeś?
Wężej, nie? Wężej, nie?
Ale robi zdecydowanie lepiej, nie?
Wężej, nie? Tu już nie trzeba tego.
No.
No wiadomo, że się nie ukryje takich rzeczy, elementów, bo przy tym nie dojedziesz, o widzisz go.
No, o, no nie dojedzie, no trzeba tak dziada wyrwać, dobra.
Dziada, widziałeś dziada? O, no.
Roman, dobra, to my kończymy tą robotę, bo to już ci powiem, słońce pali.
Nie, nie, bo ja już muszę na bizon wsiadać i jeszcze jechać tam, bo ja dzisiaj musimy położyć około, dzisiaj dziennie kładziemy, chodzą 4 klasy duże, około 80 hektarów dziennie, nie?
No.
No.
Dobra, Roman, lećmy na te żniwa.
Do 100 robimy, <coughs> a bizonkiem jeżdżę na te małe, co mam takie działeczki, te mniejsze.
No. Takie działeczki i uwrocia.
No i jeszcze dzwonią sąsiedzi, bo wiesz, jak chmurę widzą, to już Romuś, czy byś nie wjechał, bo kombajn.
Romuś, trzy byś nie...
No.
Ale widzisz, trzymaj się, Roman.